Z okazji zbliżających się obchodów tysięcznej rocznicy koronacji królewskich w Gnieźnie Miejski Ośrodek Kultury zaprasza uczniów szkół podstawowych do udziału w warsztatach Jak w Gnieźnie pierwszego króla koronowano.
Zapraszamy serdecznie wszystkich uczniów szkół podstawowych i grupy zorganizowane do udziału w warsztatach Jak w Gnieźnie Królów koronowano. Są to warsztaty, które są swoistym przygotowaniem do tego, co się wydarzy w Gnieźnie w przyszłym roku, a więc tysięcznej rocznicy koronacji królewskich. My zapraszamy na wystawę oraz karty pracy, które będą powiązane z tą wystawą. Korzystamy z wiedzy i umiejętności Jarosława Grygucia, znanego grafika, który przygotuje właśnie te plansze wystawowe i opowie o tym, co podczas koronacji w Gnieźnie się działo. Później będzie można też wykonać odlew króla w Starym Ratuszu, gdzie jest odlewnia królów, i z takimi giftami dzieci będą wracały do domów i oczywiście z wiedzą, którą na tych warsztatach zdobędą. Będziemy rozmawiać na przykład o tym, czy korony, czy król zawsze nosił tą samą koronę, bo jak się okazuje nie. Korona koronacyjna była zakładana przez władcę tylko jeden raz, a później miał on już inne rodzaje koron, koronę codzienną, koronę hełmową czy koronę grobową. To są takie rzeczy, których pewnie na co dzień się nie wie o koronacjach, a tutaj będziemy je poruszać. Będziemy rozmawiać o tym, jak wyglądała ta ceremonia koronacji, czyli jakie czynności były wykonywane raz za razem, kto koronował, a także oczywiście, którzy królowie koronowali się w Gnieźnie.
Zajęcia przeprowadzane będą w dwóch grupach wiekowych dla uczniów klas 1-4 i 5-8. Grupy mogą się zgłaszać mailowo na adres zapisy@mok.gniezno.pl lub telefonicznie pod numerem 61 426 46 30.